Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Tajlandii, z pięknej, wspaniałej, słonecznej Tajlandii. No co, zbliża się do końca stycznia, tutaj panie gorąco, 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 tam widzicie piękne góry, tam był piękny wschód słońca, ja wam tam tydzień temu śpiewałem piękną pieśń. Ale nie wiem, czy widzicie, tam jest taki klasztor i my do tego klasztoru się zaraz wybieramy, a tam po drugiej stronie, tam daleko, daleko, daleko w chmurach jest taka stupa, być może też do niej pojedziemy. To jest nasz pokoik, my za pokoik płaciliśmy 80 zł. Afera się zrobiła, afera się zrobiła, Daniel wczoraj złożył <laughs> zamówienie na kolejny pokój. 60 km stąd pomyliłem adres e-mailowy, po prostu zrobiłem błąd. No i zobaczymy, czy nam to zakwalifikują. Pieniądze wzięli, oczywiście, ale Booking teraz się do nas nie odzywa. Ja napisałem, że jest błąd w adresie e-mailowym. Nie dostaliśmy potwierdzenia, mamy tylko rachunek. Zobaczymy. To o tym wszystkim dowiecie się z filmu, oglądajcie do końca, a więc na końcu ta informacja na pewno będzie. Kaski, wszystko spakowane, mówię, 8 dyszek za pokoik, elegancka cena. Lecimy, tak, królowo?
Tak, lecimy, lecimy dalej.
No właśnie. Jechali, jechali, dojechali, chcę się powiedzieć, naszym starym powiedzeniem. Tutaj proszę bardzo, piękna ona, żółta pszczoła nas dowiozła. Kilometr od nas, ale trzeba było 5 dookoła <laughs> objechać, bo nie ma drogi bezpośredniej. Jesteśmy w świątyni, oczywiście kibelki, oczywiście sandałki, czy te klapeczki. No o tym było w ostatnim odcinku, to już nie będę powtarzał. Idziemy zobaczyć, powiem wam tylko. Trafiła nam się rzecz znowu całkiem ciekawa, czyli tak o, dwie rzeczy, które lubimy. Pusto i za darmo. <laughs> Póki co, za darmo. No dobra, no to idziemy zobaczyć tą świątynię. Jak się ona nazywa? Wszystkie rzeczy, informacje będziecie mieli w opisie na naszym co? Portalu travel-photo.com. Także zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. My się przyjdziemy, popatrzymy, troszkę wam pokażemy. Stąd nie będzie chyba filmu 360 stopni, no bo widać, że nie ma aż takiego wow szoku, jak było wczoraj. No wczoraj było niesamowicie, prawda? Ale to wczoraj to dopiero zobaczycie chyba za 2-3 dni w 360 stopni. Że się powtórzę po raz 58. A o czym tu jest tutaj ta mała świątynka? No to tu macie napisane. Gdyby ktoś chciał, to proszę bardzo, można sobie przeczytać. Można poczytać. No i wszędzie przy świątyniach są hotele, wszędzie przy świątyniach są domki do wynajęcia. Także gdybyście chcieli takie rzeczy sobie tutaj pospać na terenie świątyni, to chyba też można. No i zobaczcie, jaki piękny dzbanek na herbatę albo na kawę. No jakbyście chcieli postawić nam kawę, to możecie zrobić w takim dużym dzbanku, ale żeby nie parzyć tyle wody, możecie zrobić to wirtualnie. Link w opisie. Możecie nam postawić wirtualną kawę by Coffee.
Tutaj, o, chyba to dawno nikt nie sprzątał. Widzę, sierżant ma wolne. Pojechał chyba do rodziny, więc po prostu żołnierze nie sprzątają. No tak jest, tak jest. Byliśmy kiedyś już w takiej świątyni, chyba w Tajlandii zresztą, albo gdzieś na Sri Lance, gdzie było naprawdę dziesiątki, setki, jak nie tysiące Budd różnych. Co, kochanie? Pani maluje? A, ty, coś się dzieje. Dobra, to idziemy zobaczyć. Praca jest, Martynka tam dojrzała. Tutaj jest nieposprzątane na dole. Ale pani tutaj lwa robi na złoto. No elegancko. Dzień dobry, miła pani. Co pani tutaj robi? Złotą farbą? Ty, no tyle złota, co oni tu marnują. Czy marnują, co poświęcają na malunki? No naprawdę. Jeden to jest byk, a drugi to jest lew. Jeszcze jest żółw. Hello. Jeszcze jest żółw i jeszcze jest oczywiście wąż i kura. I to wszystko tutaj przy tym jakimś ptaszku. Powiem wam, że ja mam szacunek oczywiście dla ludzi, którzy wyznają tą religię i dla tej religii nie będę z nią walczył. <laughs> Ja nie jestem osobą wierzącą w buddyzm, więc po prostu podchodzę do tego troszkę jak do Legolandu. No bo to też wygląda, nie wygląda to, no zobaczcie. Nasze wnuki to byłyby to najszczęśliwsze na świecie, gdyby mogły pobiegać i się pobawić z każdym z Budd. To każdego jednego, nie? Oczywiście. Zobaczcie, na każdym rogu, w każdym miejscu jest jakiś po prostu Buddy, albo jakiś Bóg, albo jakieś bóstwo, albo jakiś mnich. I oni tu wszyscy siedzą, siedzą, pilnują, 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 pilnują. A tutaj wszędzie oczywiście węże, nie? Zobaczcie węże, a węże, no to musicie sobie poczytać, co znaczą. Szkoda troszkę, że... Ale tam jaki piękny słoń. Widziałaś? Idziemy. No i zbliżamy się do kolejnego bóstwa. A tutaj zobaczcie, jak tu musi być dużo wody w czasie deszczowej pory, że tu wszędzie są dookoła rowy wykopane. Rowy są wykopane. O, tam chodzą jacyś ludzie na biało pobierani. Trochę zastanawiają się nad tym, co będą robić dzisiaj. Żeby nie używać trudnych słów. Zobaczcie, jaki słonik. 3 trąby. I teraz jak mu złożyć życzenia, aby trąba waszego słonia nigdy nie wpadła w kaktusy. A to jest 3-trąbowy, 3-głowowy, sześciokłowy słoń. Taki słoń. Ty to potrójne szczęście, jakbyś takiego słonia miała.
Zobacz, ta środkowa trąba jest opuszczona na dół, tylko te dwie po bokach.
Ale dwie są szczęśliwe. O, takie se wymyślili. Ale ciekawe, czy w ogóle kiedyś takie zwierzęta się rodziły. No bo skąd te pomysły, nie? Oho, idą przyjaciele. Ale jak dziarsko idą do nas. <laughs> Wiecie co, to żeśmy teraz doczytali, dopatrzyli, że oni tutaj, te domki to są dla ludzi, którzy przyjeżdżają na medytację. To ja będę mówił troszkę ciszej, jeżeli tutaj ludzie medytują, no ja nie chcę tutaj nikomu robić pod górkę, że tak się wyrażę. No i zobaczcie, w takim domku byście sobie pomieszkiwali. Tutaj akurat jest widać ten schowek. O, tu mamy następnego słonia. I oby trąba tego słonia nigdy nie wpadła w kaktusy.
No ale on ma cztery łapy, to by dał radę jakoś tam, powyciągałby igły. No tam obok świnka, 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 tam jest świnka. No i tutaj jeszcze króliczki, kaczuszki, słonik malutki. Jest troszkę zwierzątków i tam pani jest. Pani do nas macha, my do pani elegancko. I te pieski tam te takie chodzą, co jak wilki, ty.
Tak się czają troszeczkę.
Tak, ale powiem ci jak wilk, zobacz.
Patrzą na nas. Oj, nie idźcie do nas, nie musicie podchodzić.
Aha.
Nie, nie.
Nie wiem, czy słyszycie się modlą, ale to wygląda w ogóle na to, że tutaj są mniszki. Nie mnichowie, tylko panie mniszki. I nie chodzi mi w ogóle o robaki, tylko o kobiety, które są mnichami. No właśnie, jak nazwiesz kobietę mnicha? Mniszka? Mniszka to takie zwierzę, co łazi w oczy, włazi do gęby i wszędzie. Takie pasożytnicze. I tu się panie ładnie modlą. W takiej ciszy, w takim miejscu, kiedy jest taki spokój, naprawdę można sobie tutaj posiedzieć, podumać, pomyśleć, jak ktoś coś ma ważnego do przemyślenia. Są też takie miejsca w Polsce. Są klasztory, do których można się udać na rekolekcje, jakby ktoś chciał. No niekoniecznie trzeba przyjeżdżać od razu do klasztoru buddyjskiego, ale na pewno można przyjechać sobie tutaj i spokojnie spędzić. Tutaj <laughs> można spokojnie pojechać do klasztoru polskiego, spędzić czas. Tam kierowniczka oczywiście już sobie tłumaczy, co to jest. Każdą jedną informację. Myślę, że to znajdziecie u niej na Instagramie albo u niej na Facebooku. Martyna SZYSZ. Tak szukajcie, to znajdziecie informacje o tych miejscach. Słuchajcie, a tutaj mamy takie dwa zbiorniki duże. No chyba ten to jest jednak nie zbiornik bardziej, a piec albo grobowiec. Trzymaj, ty. Co oni tu rzucają? Ty, oni tu pakują te pobite rzeczy. Nie wiem, to wygląda, dla mnie to wygląda jak piec, nie? Ale ja się oczywiście na tym nie znam, więc mogę sobie myśleć, że to jest piec. Do środka tam nie będę zaglądał, <laughs> bo chyba ciał tu nie palą. Ale tutaj jaki flakon, ty! No i to jest chyba coś w rodzaju stiupy, co? Taki stupy, stiupy, zwał jak zwał. Bo to ile ludzi, tyle nazw.
Tak, tylko że ja zawsze miałam wrażenie, że one odwrotnie wyglądają.
Nie? Dupą na dole. A to jest dupa do góry. Kiedy już myśleliśmy, że to koniec, nagle okazało się, że tu jest zejście przez fosę. Takie oto tutaj. No i tutaj ten dzbanek. Tak, to jest Martynka, tak coś w rodzaju stupy. Stiupy. Czegoś takiego. Ogromne bambusy.
No czubek ma, rzeczywiście czubek ma.
Ma czubek, no. Idziemy na drugą część.
Ale podstawą u góry.
Dokładnie. Ciekawe, czy można tutaj przejść, czy my to robimy legalnie zupełnie. Było napisane coś po tajsku. Być może to jest jakaś ich klauzula, ale to nas wtedy...
Ale tu jaka fosa.
Fosa, fosa, tak jest.
A jaka piękna, jaka głęboka.
Ale jakbyś miała miejsce do biegania dookoła klasztoru, co? Jak już kiedyś zostaniesz panną w drugim rozdaniu, to sobie przyjedziesz do takiego klasztoru i sobie będziesz biegać.
Teraz chyba tak naprawdę dopiero trafiliśmy w część, która jest częścią świątynną. Tam chyba była część mieszkalna, administracyjna i biurowa. No ale dobra, idziemy zobaczyć. Tutaj panowie malują złotą farbą. Oczywiście lew jest. Ładnie patrzy, zerka. O, tutaj są jakieś... O, ale tam jest budynek rzeczywiście. I tamten budynek żeśmy widzieli dziś na zdjęciach w internecie, to zaraz wam go pokażemy. I tutaj również pokoje do wynajęcia, albo to są mieszkania mnichów. Bo wiecie, tak, tam z tyłu są prania. Tak to bardziej wygląda, jakby to były ich cele, nie mieszkania. Pamiętajcie, że mnichowie mają cele i zakonnicy w ogóle, a nie mieszkania. W klasztorach są cele, panie. No i ta świątynia, tak, to jest chyba ta wielka świątynia, którą żeśmy widzieli. A tą stupę, czy ten czubek w ogóle to widzieliśmy z naszego balkonu, który wam dzisiaj rano zresztą paluchem pokazywałem brzydko. Tam były dziewczyny same, a tutaj same chłopaki. Może to jest tak żeński klasztor, damski, męski klasztor. Widzicie, znowu człowiek zgaduje. Nie dopatrzył, nie doczytał. Ale to wiecie co, też nie doczytał. No nie doczytasz, bo to nie jest tak, że one wszystkie mają super strony internetowe z informacjami dla wszystkich. Tylko po prostu to sobie musisz troszkę brać na logikę i troszkę brać na chłopski rozum, ale pięknie to wygląda.
No, jaki duży plac.
Super, co, jaki wielki. No i ta świątynia tak trochę nie wygląda buddyjsko, a bardziej tak chińsko. Takie, pamiętasz, w tym chińskim mieście.
W zakazanym miasteczku.
Aha. No i zobaczcie właśnie, my się chcemy wybrać tam, za tym orłem jest taka stupa. My jeszcze tam chcemy pojechać. I tam obok jest biały Budda duży. No ale musimy to zrobić jeszcze przed 12, bo o 12 oczywiście zaplanowaliśmy dla was live'a. Tutaj w linku poniżej macie, w opisie poniżej macie link do tego live'a. No i jesteśmy pod świątynią. Oczywiście zostaw buty. Wszystko widać też z zewnątrz, ale my sobie wyjdziemy. Martynka też buciory ściąga.
Tu już wchodzę.
Wchodzisz, wchodzisz, no ale to jest chyba...
Jest większa i bardziej okazała, to wchodzę patrzeć.
Tak, no i tutaj... No i zobaczcie, ta informacja to nawet możesz ze stopy wytrzeć, jak jesteś brudasem, a my się myjemy, wiecie? Mamy taką przypadłość, że my się myjemy. Dobra, będę mówił troszkę ciszej. Mimo że jesteśmy tu prawie sami. Nie, jest pani jeszcze. Pani tutaj sprzedaje. Wow. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. No i zobaczcie, tutaj poprzyklejane pieniążki, poprzyklejane złoto, poprzyklejane monety, ale jak fajny chłodek tu jest. Tutaj wierni kupują od pani po drugiej stronie, która siedzi.
Takie płatki złota i oklejają Buddę.
Tak, i przyklejają to. Aha. Także jakby ktoś tutaj chciał przyjść, poskrobać, poskrobać, to pani prowadzi sklepik. Nikogo nie ma, tylko my jesteśmy w całej świątyni i na całym placu. Tylko my, pracownicy i jakaś administracja. Zobaczcie, jakie piękne rysunki u góry kolorowe. Znaczy piękne i piękne, to każdy sobie według swojego gustu musi określić.
Kolorowe, po prostu kolorowe.
Tak, kolorowe. Bardzo, bardzo fajnie.
O, tutaj turyści chyba też nie przyjeżdżają. Ale to jest dobre, słuchajcie.
O, tu napisane jest takie złoteczko.
Dlatego. Pokaż. A no właśnie.
O, i takie coś się kupuje, tylko w większych płatach.
Aha, i się to przykleja.
I się przykleja.
Możesz tam gdzieś położyć na ten ich ołtarz. I powiem wam jeszcze jedną rzecz. Zawsze jak jedziecie gdzieś, a macie taką możliwość, korzystajcie z takich środków transportu jak my, bo my będziemy przez tą drogę tutaj obok tej świątyni przyjeżdżali za kilka dni. Będziemy jechali do Chiang Rai. Jeszcze raz busem, to wtedy nikt tutaj nie przyjedzie, nie zatrzyma się, ponieważ wszyscy liczą pieniądze i czas. Czas to pieniądze, a pieniądze to czas. I wiadoma jest sprawa wtedy. Martynka zatrzymała się na chwileczkę tam przy pani, no i pani oczywiście chce wszystko sprzedać, opowiada o tym, że jeszcze trzeba zanieść tam dary, położyć na ołtarzu
Że mogę kupić i zanieść, albo właśnie kupić to złotko i przykleić, nie?
i przykleić.
Te złotka są w takich woreczkach ładnych.
My się nie... Tak jest, tak jak Martynka właśnie mówi, że to wszystko można poprzyklejać. Ona pokazywała się to złotko? Tak. Tylko że my no, nie bawimy się w takiego rodzaju rytuały żadne. A dlaczego? No dlatego. <laughs> Kto ogląda, to wie. Ktoś zapyta, zazwyczaj jest takie pytanie, czy warto tu przyjechać? Warto. Wiecie co, wszędzie. Myśmy z Martynką właśnie o tym przed chwileczką, wychodząc ze świątyni, rozmawiali, czy warto tu jeździć, przyjeżdżać, zajeżdżać. Dla nas celem jest cel, tak? My jedziemy do jakiegoś celu, to jest nasz cel podróży, ale cała podróż po drodze jest naszą przygodą. I sami zobaczycie, sami widzicie, jak to wygląda, ile rzeczy my przeżywamy, ile rzeczy widzimy, ile wszystkich innych rzeczy, których normalnie na zwykłych wycieczkach, a mamy naprawdę duże doświadczenie <laughs> z biurami podróży, czego nie oferują. Nie oferują dlatego, że po prostu przy 30 ludziach się nie da wszystkich zaspokoić, a przede wszystkim tak, i zrealizować trzeba program.
Wszystkich zadowolić, dokładnie.
Program jest ważniejszy od człowieka. A tutaj dla nas, jak my jedziemy, to dla nas jest ważniejszy człowiek, czyli czas. Teraz nawet jak żeśmy źle policzyli dni, to mamy jeden <laughs> dzień więcej. Musimy sobie gospodarować nocleg, to sobie coś znajdziemy. No właśnie, a tu jest ta stupa. Oni ją budują, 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 zobaczcie.
A jaka już złociutka w środku.
Tak jest. Ale my nie idziemy do środka, bo to na łeb coś może spaść. I my ją widzieliśmy z naszego tego pokoju hotelowego.
Tak, z balkoniku.
Dokładnie.
A tak wracając do Daniela przemyśleń odnośnie drogi, odnośnie celu, to my lubimy tą drogę. Oczywiście cel też, żeby go osiągnąć, ale droga jest dla nas przygodą, dlatego my ciągle jesteśmy w drodze.
O właśnie, czy nie ma czasu na pracę. Tylko do roboty, ja tylko jadę, kurwa, i siedzę w komputerze. Jadę i siedzę w komputerze. Już nawet dzisiaj to do kibla nie poszedłem, czasu nie było. Muszę w ogóle tą sprawę gdzieś jakoś ogarnąć.
No a to druga fontanna z orłem, no i tutaj jest woda, więc chyba to działa.
I bardziej czysta.
Tak, czyli tutaj jest bardziej odwiedzana część. No a my co, jedziemy do tej stupy tam? Idziemy. Tu jest godzina. Martynka?
Za 15, za 10, 11.
No to musimy sprawdzić czas, bo my musimy dojechać jeszcze do miejsca, gdzie chcemy live o 12 zacząć. Także zobaczymy, czy my pojedziemy. Troszkę bym chciał. To jest wysoko i tam są takie, wiesz, tam są pionowe podjazdy, nie? Nie wiem, czy nasz skuterek da radę. <laughs> Zobaczymy zaraz. Jechali, jechali, dojechali, chce się powiedzieć. Słuchajcie, taka góra, że normalnie szok. Zobaczycie potem na naszym filmie 360 stopni, jak będziemy robili zjazd z tej góry. Nagramy to, ale naprawdę ogromny, ogromny podjazd. Myśleliśmy, że nasz skuterek nie da rady, ale co on ma nie dać rady? Idziemy zobaczyć. Ja tutaj...
Troszeczkę mu pomogliśmy.
O, troszkę tam nóżką prawo, lewo, prawo, lewo.
Prawo, lewo, dobre nachylenie ciał.
<laughs> To zobaczycie, a nie, przy zjeździe nie zobaczycie, bo będziemy się odchylać w drugą stronę. Tu jeszcze jest taki olbrzymi Budda gdzieś tam dalej, ale my tam chyba nie będziemy jechali, zobaczymy. W każdym bądź razie tak, słuchajcie, tutaj z tego nie będzie za dużo nagrywek, parę tylko przybitek, a resztę sobie zobaczycie na naszym filmie 360 stopni, który właśnie realizujemy. No i jak widzicie, <laughs> tutaj tylko piękna ona, Stiupa, brzydki ja, dwóch tubylców, dwóch turystów i tak naprawdę reszta to obsługa. Więc idziemy zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Chociaż może parę osób jest w środku, bo tam buty widać. Ale my pójdziemy na zewnątrz. O, w ogóle modlitwy, słuchajcie, ze środka. To potem pójdziemy, pokażemy wam, jak to wygląda w środku.
Widać go stąd?
Tak jest. Tam jest ten Budda, o którym mówiliśmy, ale my nie będziemy tam już jechać. Już wiemy, że nie. Dlaczego? Bo stąd go widać lepiej niż z podnóża. Nie, Martynka? Dokładnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Także wszystko będziecie mogli zobaczyć na naszym filmie 360 stopni. Powtarzam to po raz piąty i mam nadzieję ostatni. Zobaczcie, jak ta stupa jest ogromna. Zobaczcie, jaka Martynka, przy niej to miniaturka, ty. Ona <laughs> nie dosięgnie, nie doskoczy do słonika nawet. Do trąby słonika nie doskoczy, ty. A co dopiero do góry? O, ale to jest wielkie. No ale jakie są tu piękne widoki. Myślę, że kamera tego nie oddaje nawet połowy. My byliśmy tam, o tam, dokładnie tam, tam, tam jest taka świątynka we mgle. To jest tam, gdzie byliśmy jeszcze pół godzinki temu. Tutaj przejdziemy się po placu, bo my musimy lecieć, bo za chwileczkę będzie live. Będzie live, państwo mili. Jak codziennie o 6 rano szyszki budzą Polskę. Szyszki budzą Polskę z Tajlandii. No zobaczcie, ale tutaj jakby ktoś chciał, to na piechotę też można. Nie ma najmniejszego problemu, są schody, nie tylko drogą, także wszystko można. Dobra, ale my idziemy w takim razie do środka. Skoro tutaj ludzie wchodzili, no to my też wejdziemy, zobaczymy i wam pokażemy wszystko. Powiem wam, że niesamowite miejsce, a brakowało ile? Jednej decyzji, że nie. Już mało brakowało, powiem, dobra, jedziemy, jedziemy, bo chcemy pojechać tam trochę szybciej, gdzieś tam sobie znaleźć fajne miejsce i tak człowiek potem żałuje, że czegoś nie zrobił. Dlatego pamiętajcie, róbcie wszystko to, co jest legalne, uczciwe, co po prostu może wam przynieść przyjemność i co może wam przynieść radość, a jak się okaże, że nie, no to skory, no to się nie udało i tyle. Byle komuś nie czynić krzywdy.
Akurat trafiliśmy na jakieś modlitwy. Ludzie tutaj chodzą, przynoszą, patrzcie, szarfy. O, tutaj jest mnich, który pokazuje im dokładnie, gdzie mają iść, co zrobić. Zobaczcie, i przy okazji to nagrywa. Także to jest wszystko tutaj cywilizacja już białego człowieka, cywilizacja dotarła. I to jest chyba ta stupa, ta pierwsza, która była, być może potem oni ją obudowali. I zobaczcie, jaka ta jest wielka. O ile tutaj jest posążków Buddy. Myślę, że to są po prostu wota, które ludzie tutaj przynoszą. Także tak to tutaj wygląda. Państwo tutaj po prostu owijają całą stupę dookoła. Pan nam pokazuje, pan mnich pokazuje, gdzie to zrobić. Zobaczcie. Dokładnie zamocować. Ale tylko mężczyźni weszli, tak? Czy kobieta? Nie, tam chyba babeczka jeszcze jest z drugiej strony. Ale całe setki, setki tutaj, setki. To 3490, 3480. Zaraz sprawdzimy, 5000. Łe, jest tutaj tego sporo, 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 sporo. Ile? To jest najwięcej tutaj? 3000? 3450, 3500. No i tu jest napisane od jakiej rodziny. Od jakiej rodziny jest ten właśnie ta rzeźba Buddy. No właśnie, a jak się u nas robi takie rzeczy w kościołach, że się składa na przykład ofiarę, jest tablica zrobiona, to wtedy wszyscy mają o to pretensje. My tutaj tą drogą żeśmy zjeżdżali, zjeżdżali, podjeżdżali, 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 tam stanęliśmy skuterkiem. Obejrzeliśmy już całą tutaj tą stupę. Widoki, będziecie mogli wszystko zobaczyć na filmie 360 stopni. Tu jeszcze jest jakiś grobowiec, do którego wejdziemy. Tu jest grobowiec, kochanie, idziemy zobaczyć? Tylko trzeba buty ściągnąć, zdjąć. <laughs> Czy będziemy wchodzić? No właśnie, czy będziemy wchodzić, tylko zostawimy kija. No właśnie. Ale jakie tu jest ten echo, echo, echo. Echo, echo, echo. Także zapraszamy na nasz film 360 stopni, będzie dobrze widać wszystko. No to jest chyba jakiś grób właśnie, być może tych mnichów. A być może inne miejsce. Doczytamy. Wiecie co? Wszystko będziecie mieli informacje na tym filmie, który będzie wirtualną wycieczką po tym mieście. Po tym miejscu.
Potem jeszcze raz weźmiemy.
Słuchajcie, pani nam tutaj spuszcza paliwko. Zobaczcie, jaka stacja benzynowa. Normalnie mistrzostwo świata. Ty, leci wężykiem.
Już wiecie?
Już, już, już. Poleciało, poleciało elegancko, ty. I dajemy tutaj pani. Pani to odbiera. Ile za to zapłacimy, Martynka? Aha, okej. Zobaczcie to, jak to wygląda. Pani ma tutaj beczuszki. Normalnie trzy takie te dystrybutory i sobie elegancko działa przy takiej drodze. My tu mamy jeszcze 2,5 km do przejechania, ale powiem wam, że to jest mistrzostwo świata. No i to jest właśnie biznes, to jest kapitalizm w czystej postaci. Ale paliwko trochę droższe niż na zwykłej stacji. No tak 30% droższe, no ale najbliższej stacji tutaj nie ma. Jechaliśmy przez 50 km, nic nie było. No dobra, bierzemy na skuter, mamy 2,5 km do hotelu, zobaczymy, jak się wyjaśni sprawa z naszym hotelem dzisiaj. Słuchajcie, no i chyba sprawa się wyjaśniła. Pani od razu była gotowa, powiedziała: Daniel, Daniel, to wszyscy mnie tu znają, gdzie ja nie pójdę do Daniel zaraz. Martyka, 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 a tutaj Daniel, sprawa załatwiona. Koleżanka tutaj widzę, wszystkie dokumentacje już załatwia. Choć kierowniczka jest tutaj od spraw takich biurokratycznych, więc napiszę Daniel, Daniel, no i elegancko. Dobra, skuterkiem dojechaliśmy, jest koło godziny drugiej, także zaraz będziemy się meldować, pokażemy wam, jak wygląda pokój. Powiem wam, że mistrzostwo świata i chyba właśnie pan szybkę rozbił. Tak się przejął tym, co my tu robimy. Słuchajcie, pani nas tutaj prowadzi.
The door, but to come too late, but the door is closed.
No i takie okoliczności przyrody, powiem wam, że bardzo ładne. To Martynka, to może rzeczywiście zostaniemy tutaj jedną noc, skoro wszystko jest, tylko bankomat musielibyśmy znaleźć, bo nam się pieniądze skończyły, ty. A tutaj normalnie, zobaczcie, jest basen. Pani powiedziała, że mają zamknięty niestety ten, co mają zamknięty bar. Nie mają kuchni. Nie mają kuchni, nie mają obiadu, nie mają kolacji, ale wszystko tu wygląda, powiem wam, rewelacyjnie. No ty, prawie jak nad morzem, prawie jak nad oceanem, a my w górach. A my, panie, w górach idziemy do domku numer 2. Także idziemy zobaczyć, jak to wygląda. No, to wchodzimy do pokoju. No i zobaczcie, jakie pokoje, panie kolego. Ty, czajnik jest. Także kaweczkę zrobimy, chociaż tutaj jest delikatnie czuć, że tutaj nikt nie mieszkał. Delikatnie czuć, że nikt nie mieszkał. A jaka łazienka? Ty, Martyna, w łazience to można robić tutaj zawody sportowe. Kto będzie wyżej podskakiwał, kto będzie dalej leciał. Ona większa od pokoju, ty. <laughs>
Nie, większa to nie, ale co ja tu mam?
Co, miejsce do skakania? Miejsce do ćwiczenia? Przy basenie sobie możesz skakać i ćwiczyć, myślę, bo tam po prostu nikogo nie ma tutaj. To jest puste, tak jest. Tutaj w tym ośrodku jeszcze nikogo nie ma. Dobra, to my idziemy po nasz plecak i zaraz nagramy rolkę tutaj, żeby pokazać wam, jak to wygląda na roleczce.
No, miejscówka pierwszej sort, a tak się martwiłem, że po prostu my tutaj nie będziemy mogli wejść, bo no po prostu oni się do nas nie odezwali. Booking się w ogóle nie odezwał. Ja pomyliłem e-maile, no zrobiłem błąd, po prostu literówkę w e-mailu, no i po prostu nie dostaliśmy kodu PIN do naszej rezerwacji. A jaka woda? Już wam mówię, jaka woda. No, woda nie jest gorąca. To nie jest gorąca woda, taka wiecie, basenowa, jak czasami się człowiekowi wydaje, ale tutaj, <laughs> ale spokojnie, ty, jakie miejsce.
Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat.